Nawet do niego nie podchodź, on jest mój. Ej, wypuść mnie szybko! Stul ryj! Ja jak siedziałem w kotle troli, to ani nie mełknąłem.
Tylko nie...
No wreszcie. Dzięki, bracie. Swędzi mnie jabłko, potrafisz? No, wiedziałem, że damy mu radę.
Wigi, ty pojebie.
A gdzie reszta?
Dzięki za pomoc, Biały Wilku. Dopilnuję, żeby skaldowie ułożyli pieśń o Geralcie, zabójcy giganta.
Hjalmar, zabójca giganta, brzmi lepiej. To twoja wyprawa i tobie należy się chwała.
Hmm. Masz rację. Chodźmy stąd.
Chcę się tu jeszcze rozejrzeć.
W takim razie spotkajmy się na plaży przy porcie.
Wracasz na Ard Skellig.
Tak, w końcu mam zostać królem. Zabiłem giganta, odbiłem Undvik i straciłem całą drużynę. Może powinienem był wyruszyć sam jak Cerys.
Żałujesz, że zdecydowałeś się na tę wyprawę?
Teraz to nie ma znaczenia. Gigant nie żyje. Ludzie z Undvik mogą wrócić do domu. A czy Cerys wróciła już?
Tak, powiodło jej się na Spikeroog.
Zawsze lubiła się ze mną ścigać. Ale dotąd to ja wygrywałem. No, czas mi w drogę. Bywaj, Geralt. Dziękuję za pomoc.
Bywa, Jan Crate.
Tak?